Szczęść Boże kochani, Shalom Alechem, witam Was serdecznie i przesyłam trzy serduszka. Spotkajmy się w Trójcy Świętej z Mamą Maryją. Dziękuję Ci, Aniu, że poleciłaś mi książeczkę, której nie miałam. Tak bardzo Cię kochamy, święta Mała Arabko, módl się za nami. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boga pochłoń mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie, z Jezusem błogosław mnie od wszelkiego zła, od wszelkiej iluzji, od wszelkiego niebezpieczeństwa. Zachowaj mnie. Amen. I tu są takie cudne cytaty. Ja tak kocham świętych. Ich słowa mnie tak do głębi przenikają. Posłuchajcie pewnych rad. Nie mam potrzeby widzieć Boga na ziemi. Wystarczy mi wiara. Mój Boże, pragnę tylko trzech cnót. Posłuszeństwo, pokora, prostota. Posłuszeństwo to Jezus, pokora to Maryja, a prostota to Józef. Nie mam potrzeby widzieć Boga na ziemi, wystarczy mi wiara. Potrzebuję tylko trzech cnot. Posłuszeństwo, pokora, prostota. Posłuszeństwo to Jezus, pokora to Maryja, prostota to Józef. Mów zawsze, wystarczy, a dobry Bóg, który czuwa i wszystko widzi, będzie czuwał nad wszystkimi twoimi potrzebami. Zawsze bądź zadowolona, mimo wszystko, co przyjdzie ci wycierpieć, a Bóg, który jest tak dobry, da ci to, co jest niezbędne. Bądź zawsze pełna miłości dla bliźniego. Powinnaś go kochać bardziej niż samą siebie. Lepiej jest mieć mniej wyrzeczeń, mniej cierpień, mniej upokorzeń z woli Boga niż dużą ilość z woli własnej. Najistotniejsze to przyjąć z miłością i całkowitym poddaniem Jego woli wszystko, co Pan zechce nam zesłać. Dobrze wykorzystaj życie, ono trwa tylko chwilę, a to życie będzie trwało wiecznie. Ale przede wszystkim nie trać nigdy ufności w doświadczeniach, w cierpieniach. Rzuć się ślepo w ramiona Ojca, abyś była bliżej Niego w niebie. Rzuć się prosto w ramiona Ojca. Rzuć się prosto jak ta owieczka w ramiona Ojca.
Posłuszeństwo chroni nas przed nieszczęściem i przed wszystkimi pułapkami szatana. Aby w życiu zakonnym zdobyć niebo, konieczne są trzy rzeczy. Pierwsza to posłuszeństwo. Dzięki niemu pozostajemy na prawej drodze. Druga to pokora. Przez jeden akt posłuszeństwa zyskujemy pokorę na miesiąc. Przez jeden akt nieposłuszeństwa tracimy pokorę na rok. Bez pokory jesteśmy ślepe w ciemnościach, podczas gdy z pokorą dusza kroczy w nocy jak za dnia. Pokora jest naszym światłem. Pokora jest naszym światłem. Trzecia to miłość. Posłuszeństwo, pokora, miłość. Pyszałek jest jak ziarno pszenicy wrzucone do wody. Pęcznieje, nadyma się. Wystar- wystawcie to ziarno na słońce, na działanie ognia, schnie i jest spalone. Człowiek pokorny jest jak ziarno pszenicy rzucone w ziemię. Schodzi w dół, ukrywa się, znika, umiera. Ale po to, by zazielenić się na nowo w niebie. Ale po to, by zazielenić się na nowo w niebie. Błogosławionego dnia. Kochamy Cię, święta Mała Arabko, módl się za nami.